Anyone would like to share the people who said, like, want to explain or elaborate why did you A, like it or dislike it, and explain.
No i przerwa świąteczna się skończyła, jestem z powrotem w Anglii. Wróciłam wczoraj o północy, więc nawet nie zdążyłam nic zrobić, byłam tak zmęczona. Nawet się nie wypakowałam. Tutaj. Mam jeszcze całą walizkę niewypakowaną. Jedynie co wyjęłam to laptopa, bo miałam dzisiaj już zajęcia, więc nie dość, że się nie wyspałam, bo musiałam wstać z rana na zajęcia, żeby jeszcze obejrzeć wykłady przed, bo nie zdążyłam. I nie zdążyłam nawet nic zjeść i będę sobie robić bułkę czosnkową. Teraz przez 10 dni mam kwarantannę, więc poprosiłam Jonathana, żeby kupił mi jedzonko i mi kupił bułeczkę czosnkową i pizzę. I do tego teraz pojechał mi po zakupy. Kotek od razu mnie odwiedził, prawda Kitek? Kitek mnie od razu odwiedził, bo lubi siedzieć przy oknie i patrzeć. Jonathan powiedział, że kotek mnie odwiedza przynajmniej raz dziennie i siedzi pod drzwiami i miauczy. Więc dzisiaj czeka mnie głównie sprzątanie, no bo jednak przez 5 tygodni nie byłam w tym mieszkaniu. Już je przewietrzyłam i co? No i muszę jakoś posegregować całe moje zakupy i się wypakować i wszystko, więc dzisiejszy dzień będzie sprzątanie. Tutaj mam moją siateczkę na pierdoły, w której mam filtry do butelki Daffy, które kupiłam, i filtry do takiego fajnego nawilżacza powietrza do pokoju, takiego na kabelek, więc tu sobie schowam wszystkie pierdoły. Mam też kosmetyki, soczewki, których nie użyłam, bo nigdzie nie wychodziliśmy w końcu. O, wreszcie będę miała wodę filtrowaną. Myślałam, że się nie doczekam tej bułki czosnkowej, tym razem już jej nie spaliłam. Pół roku i taki upgrade w moim gotowaniu, już nie palę bułek czosnkowych. Tyle jedzenia kupiłam za 200 zł, tyle siatek. I właśnie Jonathan pojechał i mi odebrał. Teraz muszę to wypakować do lodówki i ja nie wiem, jak te siatki się zmieszczą dosłownie w lodówce i w tej szafce obok. Kompletnie nie mam pojęcia, jak ja to schowam. Przy okazji jeszcze jem tą bułkę czosnkową, bo jestem tak głodna. Zrobię wam haul. Dwa jogurciki do musli, nie było mojego ulubionego, więc kupiłam zwykłe, a zawsze jem waniliowy, ale będzie zdrowie, jak zjem zwykły, bo mam mniej cukru. Najpierw zajmę się rzeczami do lodówki, żeby je szybko włożyć. Soczek pomarańczowy, twaróg i masełko do kanapek. Chleb, kto by pomyślał, a ja lubię tylko ten, on kosztuje 5 ziko, ale to jest ten z nasionkami, taki ciemniejszy i jest lepszy. I ja nie wiem, jak ja go zjem, bo mam tylko parę dni. Jabłuszka, bo zawsze, ale to zawsze jem ryż z jabłkami, ja kocham ryż z jabłkami, więc mam jabłka do ryżu. Au!
Sałata, bo kupiłam sobie tortilki i stwierdziłam, że zrobię sobie do tortilki tak, no wiecie, bo ja nie lubię za bardzo sałatę, a tak to sobie dodam trochę tak i będę miała w tortilce pyszną. Chyba też się trzyma w lodówce, nie? Chyba w lodówce. Kupiłam sobie pomidorki koktajlowe, bo no kupiłam tortilkę i stwierdziłam, że będą do tortilki pasować. Razem dlatego też kupiłam sałatę. I co? I zwykłe pomidorki na kanapeczkę. I dużo marchewy. I nie wiem, czemu kupiłam tę marchewkę, bo mi zabrakło chyba 2 funtów do darmowej dostawy, która i tak się nie okazała darmowa, no nieważne. I zjem chyba... Nie wiem, co można zrobić za bardzo z marchewki, oprócz marchewki do obiadu, więc będę ją po prostu sobie kroić i jeść tak po prostu, <laughs> żeby być zdrowszym. Jajka, 15 jajek. Do tego mam salami i piersi z kurczaka, 650 gram. Mam ten toster z grillową powierzchnią, więc zrobię takiego kurczaka grillowanego i do tego zrobię tortilkę i do tego zrobię tikka masala. Dwa mleka, bo ja zużywam mleko dość szybko, więc stwierdziłam, że kupię dwa. Będę miała do kawy, do naleśników, do racuszków i do nie wiem czegokolwiek. Do tego jeszcze baby ziemniaczki, bo ja lubię tylko takie malutkie ziemniaczki. Ja chyba nie za bardzo przypadam za ziemniakami. Ostatnio miałam, w sensie jak kupiłam sobie 4 ziemniaki, to one leżały i leżały, bo nie miałam do czego ich zużyć. A takie baby ziemniaczki to sobie zjem raz na obiad do kurczaka i wystarczy mi, bo tak to nie lubię za bardzo ziemniaków. Tak jak mówiłam, tortilki. Czy powinnam trzymać w lodówce? Tych musli, ale musli to ja mam chyba z 3 paczki, bo lubię musli, a ono się też nie zepsuje, więc kupiłam więcej. Mój ukochany brownie to jest najlepsza firma, z której są najpyszniejsze brownie. I kupiłam 2 te miksy i z jednego, jeden kosztuje 10 zł i nie wiem, są najpyszniejsze. Ja nigdy nie jadłam takiego brownie. Nawet jak kupiłam w Polsce niby brownie, to to było ciasto czekoladowe, a nie brownie. A to jest pyszne. Makaron i ryż. Kolejny makaron. Kolejny musli. Moja ukochana zupa w puszce z chili. Ogarnęła mnie wściekłość. Dobra, zjem. Musiałam wydać 40 funtów, więc specjalnie pokupowałam ryż i inne pierdoły. A się okazało, że zapomniałam spakować mięso mielonego, a byłam pewna, że spakowałam mięso mielone. I tak to mogłam kupić mięso mielone za te 3 funty, a nie kupować ryż i makaron, który jest jeszcze nie otwarty. I po co mi makaron, jak nie mogę zjeść spaghetti, bo nie mam ryżu, a kupiłam nawet sos do spaghetti, który też jeszcze tam leży. Więc muszę jeszcze wydać kolejne 3 funty i prosić Jonathana o pomoc. Sos tikka masala i 2 do spaghetti. No okej, ułożyłam to sobie tak. Sos, bo mi się nigdzie nie zmieścił. Jogurciki, dżem truskawkowy, ketchup, który chyba jest już zły, bo on leży sprzed miesiąca, ale go prawie nie zużyłam, więc trudno. 2 mleka, olej, soczek pomarańczowy. Tutaj mam, jak widzicie, Warzywka, tu mam jabłuszka, mam ziemniaczki, mam pomidorka, mam marcheweczkę. Kolejna półeczka to są rzeczy na kanapki, woda, z tyłu mam puszki, czyli zupkę, inną zupkę, jeszcze inną zupkę, sery, które przywiozłam z Polski, kabanosiki, które przywiozłam z Polski, twaróg, szyneczkę, w sensie na salami i masło, więc to są takie rzeczy na kanapeczki. Tutaj mam rzeczy na tą tortilkę, czyli pomidorki koktajlowe, tortilla, sałata, bo sałata mi się tu nie zmieściła. To sobie przyniosłam, a bo dobra, trudno. Tutaj mam jajeczka, mięsko i no wiecie co, oscypka, oscypki. I jak mówiłam, moja zamrażarka jest mega malutka i w niej się zmieściły mi 3 bułeczki czosnkowe, reszta frytek, które zamroziłam przed wyjazdem i trochę marchewki z groszkiem, która mi została. I ja chyba muszę rozmrozić to, ale ja nie wiem, jak to zrobić, bo jak widzicie, już mam dużą warstwę lodu i ja nie wiem, jak się rozmraża takie rzeczy. Pierwszy dzień w sumie minął. Nie nagrywałam za dużo, bo tylko sprzątałam, wypakowałam te zakupy. Potem zamówiłam iPada, bo kupiłam sobie iPada. W ogóle, jeżeli nie wiecie, to istnieje coś takiego jak Apple Education i dzięki temu produkty Apple na ich stronie są tańsze, jeżeli tam jesteście studentami, także no, możecie to sobie sprawdzić. I dzięki temu kupiłam 200 zł taniej iPada z Apple Pencilem. Także dziękuję Wam za oglądanie tego vloga pierwszy dzień kwarantanny. Buzi. I zapraszam Was na mojego Insta, bo w końcu zacznę wrzucać zdjęcia, obiecuję.